Trzeci tom, dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćsetnego roku. Boleści serca Jezusa, kiedy jest zmuszony karać ludzi. Wydaje mi się, że mój uwielbiony Jezus nadal ogranicza o połowę sprawiedliwość Bożą, przelewając trochę goryczy we mnie, a trochę na ludzi. Szczególnie dziś rano, gdy znalazłam się z Jezusem, moja dusza była udręczona, widząc mękę Jego najsłodszego serca z powodu tego, że musiał karać stworzenia. Stan cierpienia, w którym się znajdował Jezus, był tak wielki, że nie czynił nic innego, jak tylko nieustannie jęczał. Na głowie miał gęstą koronę cierniową i to tak wrośniętą, że jego głowa wyglądała jak stos cierni. Aby mu trochę ulżyć, powiedziałam do niego: Powiedz mi, moja dobroci, co ci jest, że tak bardzo cierpisz? Pozwól, że usunę ci ciernie, które cię tak bardzo męczą. Jednak Jezus mi nie odpowiadał, co więcej, nawet nie słuchał tego, co mu mówiłam. Zaczęłam więc usuwać te ciernie jeden po drugim, a potem włożyłam je na moją głowę. Kiedy to czyniłam, zobaczyłam, że w odległych miejscach miało nastąpić trzęsienie ziemi, które spowodowałoby zagładę ludzi. Potem Jezus zniknął, a ja powróciłam do siebie. Byłam jednak ogromnie zmartwiona, myśląc o cierpieniu Jezusa i o przykrym losie nieszczęsnej ludzkości.